Kamil, przechwytuję cię to od razu tutaj Mateusza. Mateusza też, też od razu zaproszę. Jesteśmy po walce na gali Fame siedemnaście. Sporo emocji, spory też rollercoaster. To na początek do ciebie, Kamil, pytanie, czy spodziewałeś się, że to może tak wyglądać? Czy ciebie to zaskoczyło z perspektywy samej walki?
Powiem tak, yy, no ciężko tu się przygotować półtorej miesiąca. To jednak jest inny całkiem sport. Myślę, że wygrałem tutaj bardziej charakterem. Yy, miał jednak troszeczkę większe doświadczenie mimo wszystko, no, w tym, w tym sporcie miał już chyba siedem osiem walk yy, w M M A. To jest moja pierwsza, ale tak jak mówię, no, biłem się dużo razy na ulicy, ale tak jak mówię, ulica to ma, ma swoje inne prawa. Tam można już włożyć palce w oko, można robić wszystko, więc no tutaj jednak yy, yy, no, chciałem być fair play, nie faulować, yy, tak jak tam zauważyli dużo osób, że nie wiedziałem, czy mogę bić z tego łokcia, czy nie, tak patrzyłem na sędziego, czy mogę. No trener krzyczał, że mogę bić łokcie, to zacząłem bić i no i to się skończyło, no mam nadzieję, że nic mu nie będzie, bo nigdy nikomu, nikomu nie życzę yy, no, stracenia zdrowia, bo jednak zdrowie jest najważniejsze. Niech wróci do zdrowia, ale tak jak mówię, no yy, nie, ciężko mieć mi do niego szacunek z, z kilku tam względów. Yy, nie lubię czegoś takiego jak party-, walenie z partyzanta ludzi, bo to jest, mógł tak naprawdę tego chłopaka zabić, albo zrobić mu po prostu z niego kalekę, więc no, jak mówię, yy, ciosy, które ktoś nie jest, nie jest nieprzygotowany, yy, no może zrobić krzywdę i to wielką krzywdę. Yy, no ale z tego co wiem, to chyba będą się przeprosili, przeprosił go, yy, więc no nie mogę mieć jakiegoś tam większej urazy chyba.
Wró- wróćmy jeszcze do pojedynku.
Chociaż
Końcówka trzeciej rundy, dopiero udaje się wygrać tę walkę. Czy był jakiś moment zwątpienia w, w tej walce?
nie, nie, u mnie czegoś takiego jak zwątpienie to nie jest. Nie działa czegoś takiego. Ja będę walczył do końca. Zawsze. Yy, no taki charakter.
Jak się podobała sama atmosfera wydarzenia, jak wchodziłeś do walki tutaj? Wiadomo, utwór na wyjście też motywujący i naprawdę to fajnie wszystko brzmiało.
Yy,
I czy, czy czułeś stresik, czy jednak dodatkowa motywacja w ciebie wstąpiła?
yy. Nie, no tak jak mówię, mnie adrenalina napędza, ja jestem takim chłopakiem, który czuje adrenalinę, no to ja to kocham, no po prostu, jestem pewnie od tego uzależniony w jakiś sposób. Yy, plus, tak jak mówię, zawsze wchodzę do małej wojny, przynajmniej mi zawsze idą łzy do oczu. Tu wchodziłem do też pięknego utworu, pięknego kawałka, który włącza we mnie też takie emocje, że to jest coś pięknego, więc bardzo dziękuję Niziołowi, że przyszedł ze mną, wszedł ze mną do, yy, wyprowa-, wyprowadzał mnie, więc jest zajebiście, dziękuję.
To teraz o samej taktyce jeszcze wracając do, do detali, bo kopałeś i to było zaskakujące, nawet rozmawiając z twoim trenerem Mariuszem Mazurem, nie było takiego e, planu i bardzo długo czekałeś na swoją akcję, a ta akcja dopiero przyszła tak naprawdę w ostatniej, w ostatniej rundzie.
Yy, tak, miałem nie kopać, ale nie mówię, no ja jestem taki, że lubię sobie nieraz zaryzykować. Yy, lubię, lu, lu, no kurde, no kiedyś dobrze kopałem. Trenowałem kiedyś tą capoeirę.
Yy, ale wiadomo, no, trenuję od osiemnastu lat boks. Yy, no tutaj jest półtorej miesiąca, więc no, wielki szacunek dla trenera, który no, dużo mi pokazał. Ciężko było mi go przerzucić z rzeczy, które żeśmy robili. Yy, bronił się na pewno dość dobrze, ale tak jak mówię, charakter.
Tak jak mówisz, wszystko się zgadzało, także ogromne gratulacje, Kamil Łaszczyk.
Tak jak mówię. Yy, zrobię tak, muszę zrobić taką czapeczkę, tak jak mówię.
<laughs> I koszulki z napisem. Dziękujemy, dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Przejdziemy już w, w stronę tego, czy zostajesz jeszcze w szatni?
Nie, chcieliśmy by się...
Mateusz Borek już po walce Kamila Łaszczyka. W szatni nie chcieliśmy rozmawiać, aby tutaj nie zdradzać kulis i twoich opinii, optyki na ten pojedynek. Wygrywa Kamil Łaszczyk, ale szczerze powiedziawszy, ja nie usiadłem na sekundę na, w trakcie tego pojedynku, bo działo się naprawdę sporo i takiego scenariusza nie powstydziłby się najlepszy reżyser na świecie.
No, krew mi taka przypłynęła tutaj do głowy, aż czuję, muszę powiedzieć, ból. No, często zauważ, to jest paradoks, że sportowiec trafiając do innej dziedziny, nie wiem dlaczego, ale stara się koncentrować bardziej na nowych elementach niż na tym, co jest jakby jego sportem bazowym, największą bronią. Więc wydaje mi się, że nie potrafił, być może z racji takiego strachu, bojaźni przed sprowadzeniem, nie potrafił Kamil gdzieś złapać dystansu przez, przez ponad dwie rundy. Nie potrafił wyprowadzić kombinacji, nie potrafił złapać Ferrarego. No było widać gdzieś to uciekające życie Amadeusza, który moim zdaniem zawalczył z serduchem, z charakterem, bardzo rozsądnie przez, przez yy, większą jakby część dystansu. Wydaje mi się, że nawet by, mógłby to utrzymać, gdyby się zgadzało cardio. Natomiast no, potem było widać ewidentnie, już spoglądając na zegar, że dziewięćdziesiąt sekund to do końca i on walczy, walczy z, ze swoim organizmem i było pytanie, czy, czy ten czas wystarczy Kamilowi do tego, żeby po prostu go dwa, trzy razy złapać i, i żeby miał szansę poboksować. Bardziej myślałem, że to się skończy w stójce, że go ustrzeli i, i Amadeusz ewentualnie padnie na matę, natomiast skończył to, powiedziałbym, w stylu zawodnika M M A.
Więcej o taktyce pewnie porozmawiamy z trenerami, chociaż już zamieniłem słówko z trenerem Mariuszem Mazurem. On powiedział, że nie było w planie e, kopać, wiadomo, trzeba było boksować, nie dać się sprowadzić. No to jest dosyć proste. Natomiast czy ty byłeś zaskoczony taką troszeczkę pasywnością i czekaniem e, Kamila bez, bez ciosu, bo to się nie sprawdzało. Pierwszy w tych akcjach e, zdawał się atakować cały czas Ferrari i to mu dawało te, te sprowadzenia, z których potem musiał się ratować Kamil.
Mam takie wrażenie, że też te przyruchy Amadeusza troszkę zaskoczyły Kamila. Objętość, być może jakaś bojaźń przed low kickiem i, i też jakby te zwody, wydaje mi się, że one powodowały, że Kamil tutaj no, gdzieś tam miał w głowie zakorzenione, że za chwilę może zostać sprowadzony. To w ten sposób go chyba lekko usztywniło, spowodowało, że gdzieś zatracił taką chęć ofensywną, nie było tego żaru i, i po prostu no, długie fragmenty tej walki przestał. Oddał inicjatywę Amadeuszowi, także naprawdę wydaje mi się, że ja, ja jak gdyby nie roztrząsam tych rzeczy pozasportowych, natomiast za samą walkę, jak sobie pomyślę, kim jest w sporcie Amadeusz Ferrari, no to wydaje mi się, że należą mu się słowa uznania, pochlebstwa, respekt. Z punktu widzenia promotorów Federacji Fame, wydaje mi się, że to jest walka Wymarzona, idealna pod rematch.
No właśnie, od... No właśnie, bo już chciałem zapytać cię o ten instynkt promotora, który niewątpliwie w twojej głowie też e, siedzi. Czy ty nawet jako promotor e, Kamila, nie wiem, czy ty liczysz w ogóle, pewnie liczysz na większe walki w boksie niż bardziej na e, friki, natomiast no, czy można sobie wyobrazić lepszy scenariusz?
No, Kamil wraca piętnastego kwietnia, jeśli wszystko będzie w porządku ze zdrowiem, potem poszukamy większej walki, natomiast y, jestem tutaj od trzech dni, dużo rozmawiamy z y, szefami Fejmu, także nie wykluczam, że Kamil Łaszczyk jeszcze w tej federacji się pojawi. I, i, i tak jak powiedziałem, no scenariusz tej walki jest idealny pod stoczenie walki rewanżowej.
No to czekamy, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, natomiast dzisiaj emocji e, nie brakowało. Mateusz Borek bawi się dobrze i fantastycznie.
Dziękuję, ale tak bawiłem się, ale powiem szczerze, to było chore. To było, to było sick, jak mówią Amerykanie.
Sick, za nami sick walka, dziękujemy serdecznie.
Halo? Kotuś? Yy, no wygrałem. Wygrałem to dla nas, Kotuś.
Zadowolony trener?
Dobra, no.
Powiem wam szczerze, tak, no jestem bardzo zadowolony z punktu widzenia sportowego. Zwycięstwo. Fajnie, bo fajnie się też Kamil sprzedał, tak jak powiedziałem wcześniej, wprowadzając dramaturgię, czyli pierwsze rundę w plecy, dwie pierwsze rundy w plecy, a później skończył tak, skończył pięknie. Ale gdyby Kamil miał więcej doświadczenia, takich rund by chyba nie było na początku. Później było takie rękopis, że mu praktycznie nogę podał mu do jego ręki, także tylko zrobił to amatorsko, ale mówię, brak doświadczenia. Boksersko mistrzostwo, jeżeli chodzi o parter i stój i jakby kontrolowanie stójki, to jest słabe, ale to jest pierwsza walka, będzie dobrze.